Zapraszam Was dzisiaj na 11. kolejkę Ekstraklasy. GKS Katowice zagra z Lechem Poznań. Jeśli chodzi o te zespoły, to Lech Poznań jest na 7. pozycji, ma 15 punktów. GKS Katowice jest na 16. pozycji, czyli na strefie spadkowej. Ma 8 punktów, więc tutaj Lech może podskoczyć do góry, może wskoczyć nawet na trzecią pozycję albo nawet na drugą pozycję, jeśli wygra. GKS Katowice z kolei jakby wygrał, no to miałby szansę wskoczyć na 11. pozycję, czyli nawet by Widzew Łódź spadł na 14. No Raków też zresztą, Motor Lublin też. Ale no zobaczymy, jak to wszystko się okaże. Transmisja z tego spotkania będzie na Canal Plus Premium, Canal Plus Sport 3, Ekstraklasa TV, TVP Sport. A jeśli chodzi o kontuzję, to Golizadeh w Lechu Poznań ma kontuzję uda, Hakans kontuzję kostki, Palma czerwona kartka, czyli na pewno nie zagra, Walmark operację, nie wiadomo jaką, nie wiem. No i w GKS Katowice Paluszek jest wyłączony z gry, więc też na pewno nie zagra. A sędzią spotkania będzie Arys. Mecz będzie grany na Stadionie Miejskim w Katowicach. Pojemność stadionu 15 048, a spotkanie rozpocznie się o 17:30. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. GKS Katowice zmierzy się z poznańskim Lechem.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam. Mam nadzieję, że po końcowym gwizdku nie będziemy zawiedzeni.
GKS Katowice rozpoczyna w następującym składzie. Czego możemy się po nich spodziewać, Jacku?
Nie jest to drużyna, która rzucałaby się na przeciwnika i chciała go stłamsić. Sądzę raczej, że skryje się za podwójną gardą, zagęści przed pole bramki, będzie się starała zamknąć przed rywalem dostęp do własnej szesnastki. To ryzykowna taktyka, ale przy odpowiedniej koncentracji i zaangażowaniu całego zespołu może się sprawdzić.
Oto skład, w jakim zaprezentuje nam się dziś Lech Poznań. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
W ostatnim czasie Lech Poznań stał się prawdziwą fabryką wielkich piłkarskich talentów. Wszystko chyba zaczęło się od sprzedaży młodego Roberta Lewandowskiego. Móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. GKS Katowice zmierzy się z poznańskim Lechem.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Udana teraz interwencja w defensywie, skuteczny blok i zagrożenie oddalone. Przemieszcza się bliżej środka. Szansa na dośrodkowanie. Gieksa przenosi akcję bliżej pola karnego. Nie będzie gola! A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Silny strzał, zupełnie jednak nieudany. Szkoda tej okazji.
Decyzja o strzale dobra, ale wykonanie fatalne.
Uwaga, dobry przerzut górą. Okazja, jak marzenie! Mamy bramkę! I to jaką? Oj, powiem ci, Jacku, że uwielbiam patrzeć na takie podcinki. Do tego trzeba naprawdę sporych umiejętności.
No, piękne wykończenie, eleganckie, spokojne podcięcie. Można było piłkę już tylko odprowadzić wzrokiem do bramki.
Gramy dalej. Gieksa musi gonić wynik, ale zostało jeszcze sporo czasu. Lukas Clemens.
Kowalczyk. Rozgrywają dokładnie pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu.
Tak, ta akcja wygląda obiecująco.
Czy strzeli? Broni ten strzał, a dodatkowo wybija daleko. Może rozprowadzić akcję podaniem. O, to był dobry wybór. Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Przerzuca górą, udanie. Niezła próba górnego podania. Nie, tu już się nic nie wydarzy. Odzyskują posiadanie. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Gra przerwana, tak, to jest faul. Od rzutu wolnego GKS Katowice. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Ma kilka wariantów podania piłki. Ale jednak nic z tego. Akcja zostaje przerwana. Kowalczyk. I teraz przy piłce Kolejorz. Dobry przechwyt. Plan spalił na panewce.
Bez zawahania teraz w obronie.
Ależ teraz podanie w uliczkę. Dociera piłka za plecy obrońców. Będzie szansa. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Gieksa odzyskuje piłkę.
Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Teraz obie drużyny mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce. I uderza! Broni. Takimi strzałami nie zagrożą. Jacku, pomału możemy chyba zacząć podsumowywać pierwszą połowę. Drużyna gości na prowadzeniu i prezentuje się moim zdaniem nie najgorzej.
Na razie nie jest źle, to zupełnie przyzwoita połowa w ich wykonaniu. Tyle, że takie prowadzenie to może być pułapka. Prowadząc można popaść w samozadowolenie, a drużyna przeciwna z pewnością nie straciła jeszcze nadziei na korzystny wynik. Czeka nas jeszcze sporo emocji.
Gramy dalej. Korzyść dla GKS-u Katowice. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. To na pewno faul. Drużyna Gieksy ma rzut wolny. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji. Może teraz wyrównać? Jest bramka dla Gieksy! Mamy remis! A to nam zapowiada zaciętą walkę o zwycięstwo. I koniec pierwszej połowy.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy 1-1. No oczywiście no, tu jest walka zacięta pomiędzy tymi ekipami. GKS Katowice z Lechem Poznań naprawdę grają no, zacięcie. Nikt się pewnie tego nie spodziewał, że tak zagrają. No i tak, Rodriguez wejdzie za niego i tak możemy w sumie przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
Przerwa za nami. Rozpoczynamy drugą połowę, a grę od środka wznawia Kolejorz. Joel Pereira.
Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję. Uwaga, będą prowadzić! Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Ależ bramka! Na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
Jest 2-1 i ruszamy od środka. Kowalczyk. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Dobrze to wygląda. Zbliża się do bramki. Dobrze to teraz wygląda. Szak! Proszę Państwa! Brawa za samo znalezienie się w sytuacji sam na sam i za moc strzału.
Ale jak widać, to nie wystarczyło. Bramki nie ma. Pudło.
Może rozprowadzić akcję podaniem. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową. To nie mogło wpaść.
Oj, proszę, udana interwencja przy dośrodkowaniu. Golizadeh. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Strzał teraz! Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Bardzo dobre podanie. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Wybicie i po groźnej akcji. Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
If those are your items, please collect them after the game. Thank you.
I teraz centra w pole karne.
Dobre teraz wrzucenie z flanki. No dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Pressing przynosi efekty. Znowu mają piłkę na połowie drugiego zespołu. Oj, niewiele teraz zabrakło przy tym strzale głową.
Minimalnie niżej i byłaby bramka, ale celnie uderzyć głową to prawdziwa sztuka.
Podanie górą za linię obrony. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Rzuca piłkę za obronę. Sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Zdołał bramkarz utrzymać piłkę w rękach. Dobra obrona. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Czerwiński. Może teraz, może wyrównają. Niesamowita interwencja! Fantastycznie wyciąga się i ratuje drużynę przed stratą gola. Teraz ich kolej na rozgrywanie.
Dobrze się ustawia w tej sytuacji.
Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Bardzo dobre to podanie. Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. Ależ teraz piękne podanie górą. Uwaga! Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Sędzia się nie waha i gwiżdże po zagraniu. Rzut karny.
Jeśli to trafi, będzie w zasadzie po meczu. Bezbłędnie! Gol! Co za spokój! Pewnie ładuje piłkę do siatki.
Przy rzucie karnym liczy się intuicja bramkarza, ale też i zwyczajne szczęście. Strzelec ma o wiele więcej możliwości, by wywieźć bramkarza w pole, tak jak tym razem.
Kopią od środka, jest 3-1. Joel Pereira. Niebezpiecznie! Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone.
Pokaz gry w defensywie.
I dalej groźnie. Spalony. Źle się ustawił. I dolicza teraz 3 minuty. Nowak. Ma dobre opcje do rozegrania. Dobra centra w szesnastkę. No i teraz plan spalił na panewce. Dobry odbiór. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.
No i koniec spotkania. Lech ostatecznie wygrywa w Katowicach z GKS-em Katowice 1-3. No, GKS Katowice tutaj postawił trudne warunki Lechowi, no ale mimo tego Lech wyszedł z tego zwycięsko i wygrywa to spotkanie i zdobywa te upragnione 3 punkty. Chociaż mecz nie był łatwy dla nich. Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanały moich kolegów, oczywiście na Futsal Bez Barier. Trzymajcie się i do usłyszenia.